Rotmistrzu Pilecki, skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany? Hej, hej, rotmistrzu, skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany? Rotmistrzu Pilecki, twardyś jak ze stali, Hitler cię nie skruszył, bał się ciebie Stalin. Hej, hej, rotmistrzu z hartowanej stali, nie skruszył cię Hitler, bał się ciebie Stalin. Rotmistrzu Pilecki, ze śmiercią igrałeś, wstąpiłeś do piekieł, z piekieł się wyrwałeś. Hej, hej, rotmistrzu, śmierci się nie dałeś, do Auschwitz wstąpiłeś, z Auschwitz się wyrwałeś.
Ja chcę Państwa bardzo serdecznie przywitać. Witam bardzo serdecznie Panią Marię Cieślak, wicestarostę, wicestarościnę, tak mogę powiedzieć? Dobrze. Bardzo się cieszę, że jest Pani z nami. Jest również z powiatu pan Józef Waszut, sekretarz powiatu. I mamy z ratusza gościmy, gościmy sekretarza miasta, ja wiem, tylko nazwisko sobie muszę przypomnieć. Pana, pana Kaweckiego. Miał być też pan Łukasz Konarzewski, ale nie widzę go z, z powiatu. Bardzo serdecznie witamy. Chcę Państwu przedstawić pana Marka Łukasika, który przyjechał do nas z Bielska, reprezentuje Instytut Pamięci Narodowej. Będzie o tej wystawie opowiadał. Panu profesorowi dziękujemy za przybycie z młodzieżą. To dla nas cenne, że jest młodzież. Zresztą ta wystawa jest jakby przede wszystkim do młodzieży skierowana.
Ja na wstępie chciałem serdecznie podziękować panu dyrektorowi za to, że wyraził zgodę na, na zaprezentowanie tej wystawy. Jestem niezmiernie wdzięczny dyrekcji Muzeum Ziemi Cieszyńskiej, Śląska Cieszyńskiego za to, że możemy właśnie tę wystawę tu Państwu przedstawić. Wystawę dotyczącą człowieka, który powszechnie jest uznawany za jednego z najdzielniejszych w historii drugiej wojny światowej. Człowieka, który Urodził się i, i wzrastał w rodzinie o bardzo patriotycznych korzeniach, bowiem jego dziadek był uczestnikiem powstania styczniowego, za co został pozbawiony znacznej części majątku i dlatego ojciec, aby utrzymać rodzinę, ojciec Witolda Pileckiego pracował jako pracownik leśny w głębi Rosji. W trosce o swoje dziecko wysłał on matkę, czyli swoją żonę z młodym Witoldem do Wilna, żeby nauczył się mowy i historii polskiej. Witold Pilecki, będąc uczniem szkoły handlowej w Wilnie, bardzo szybko skontaktował się z, z podziemnym skautingiem. No, jako człowiek, który dorastał w takiej rodzinie o takim wysokim poziomie patriotyzmu, no, przygotowywał się całe życie do tego, żeby służyć ojczyźnie. Był świetnie wysportowany, co później przyznał w swoim raporcie z Auschwitz. Niezwykle cenna literatura, gorąco polecam Państwu, aby poczytać sobie raporty Witolda Pileckiego. One są powszechnie dostępne w internecie, wystarczy tylko wpisać Witold Pilecki, raporty i wstrząsająca literatura, niesamowita literatura z tego, co było w Oświęcimiu. On w tych raportach przyznał, że to, że przeżył tam w Oświęcimiu trzy lata, to zasługa tego, że, że właśnie był wysportowany, wygimnastykowany. Jako młodzieniec siedemnastoletni zgłosił się do oddziałów, które broniły Wilna przed bolszewikami. Walczył w wojnie polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Był obrońcą Grodna. Później już po wojnie stał się studentem Akademii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu na Wydziale Rolniczym, bowiem udało się odzyskać część majątku, który został zrabowany przez władze carskie. No a że majątek był zadłużony i zrujnowany, no to y, potrzebował odpowiedniej wiedzy do tego, żeby go postawić ten majątek na nogi. Y, udało się. Y, wyprowadził ten swoje włości koło Lidy jako jedne z najlepszych w okresie międzywojennym y, na y, ziemi wileńskiej. <clears throat> No i był działaczem wielu organizacji społecznych, rozpropagowywał nowoczesne metody gospodarowania na wsi wśród najbliższych sąsiadów, ale z wojskiem się nie rozstał do końca. Był oficerem rezerwy, no i gdy nastał rok trzydziesty dziewiąty, został wzięty do wojska, był w szwadronie, szwadronie, szwadronie kawalerii dziewiętnastej Dywizji Piechoty, Wielkopolskiej Dywizji Piechoty. Walczył do końca.
Natomiast był ciężki los jego żony, która wraz z dziećmi pozostała po wschodniej stronie, dostała się pod okupację radziecką, aby nie zostać deportowaną w głąb Związku Radzieckiego. Udało jej się przedostać do Wysokiego Mazowieckiego, skąd pochodziła, przez granicę niemiecko-radziecką. Dowiedziała się, że mąż żyje, który od razu od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku po klęsce wrześniowej zaczął organizować podziemie zbrojne. No i w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, drodzy Państwo, on na ochotnika poszedł do, do Oświęcimia, bo pod, państwo podziemne chciało wiedzieć, czym jest ten obóz koncentracyjny, na czym polega działalność takiej placówki i nie zdawano sobie sprawę, że to jest fabryka śmierci. Witold Pilecki więc dał się złapać w łapance i, i zgodnie ze swoim życzeniem trafił do K L Auschwitz, gdzie spędził trzy lata, tworząc tam organizację konspiracyjną. Na zasadach piątek działały te pododdziały, później to przemianował w struktury wojskowe. No i z Oświęcimia szły alarmujące informacje na temat tego, co się dzieje w Auschwitz. Miał projekty, aby oddziały partyzanckie zaatakowały ten obóz, żeby wyzwolić tych ludzi, że on wraz z więźniami od środka zacznie działać po to, żeby wraz z tymi oddziałami partyzanckimi ratować tych ludzi. Szefostwo uznało te plany za abstrakcyjne, za nierealne do zrealizowania. Po trzech latach Witold Pilecki z kolegami uciekł. Tam jest nawet zdjęcie po tym, jak on opuścił Auschwitz i ukrywał się w Bochni. No, walczył w Powstaniu Warszawskim i po wojnie dostał się do drugiego korpusu we Włoszech, gdzie zgłosił się do generała Andersa i generał Anders wysłał go z powrotem do kraju z zada- zadaniem, aby zbierał informacje o tym, co się dzieje w kraju. Więc Witold Pilecki po wojnie, po czterdziestym piątym roku, w czterdziestym piątym roku, gdy wrócił do kraju, to po to, aby Zachód, rząd polski na emigracji, który już stracił uznanie w oczach naszych dotychczasowych sojuszników, wiedział, co się dzieje w kraju.
Siatka szpiegowska, którą on stworzył, działała bardzo sprawnie. Udawało mu się dostać do bardzo cennych dokumentów, między innymi Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. No ale niestety nie posłuchał rozkazu generała Andersa, który mu nakazał, aby zakończył działalność i wyjechał na zachód, bo uważał, że jego miejsce jest w Polsce. Zresztą żona kategorycznie odmówiła wyjazdu z kraju, a on twierdził, że nie ma nikogo, kto by go zastąpił. No i został, i został aresztowany wraz ze swoimi współpracownikami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku trafił do więzienia. Śledztwo wybitnie brutalne trwało pół roku. Na jednym z widzeń, jakie miał z żoną, tu jest zresztą nawet napisane, powiedział, że Auschwitz to była igraszka w porównaniu z tym, co go spotkało. Na procesie wyglądał jak cień siebie samego. Wybite zęby, pozrywane paznokcie, połamane kości w wyniku tego straszliwego śledztwa. No i powstaje pytanie, dlaczego? Przecież jego najbliżsi współpracownicy z czasów okupacji zwracali się do premiera Cyrankiewicza z prośbą o to, żeby ten interweniował, że przecież zna, iż Witold Pilecki pod różnymi pseudonimami on funkcjonował, między innymi Jezierski, działał w Auschwitz, stworzył tam konspirację. Cyrankiewicz o tym wiedział. Nie odpowiedział Józef Cyrankiewicz na te pisma i monity przyjaciół Pileckiego. Jedyne co to wystosował pismo do prokuratury, ale żeby Pileckiego potraktowano z całą surowością, bowiem jest on wrogiem Polski Ludowej. No i w, w efekcie został skazany na karę śmierci. Yy, interwencja rodziny, przyjaciół u prezydenta Bolesława Bieruta nic nie dała. Yy, wyrok utrzymano i yy, został on wykonany. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, w maju, człowiekiem, który dowodził plutonem egzekucyjnym, a prawdopodobnie sam go zastrzelił, to był Piotr Śmietański. Postać, która jest mało nam znana, ale był to główny wykonawca wyroków śmierci w więzieniu mokotowskim. Za zabicie skazańca dostawał tysiąc złotych. Ówczesna pensja nauczycielska to mniej więcej sześćset złotych.
Historia tego, tego mordercy Śmietańskiego jest niewiele nam znana. Wiemy tyle, że to był prawie że analfabeta, bo nawet za bardzo nie umiał się podpisać na protokołach z wykonania wyroku śmierci. Co się stało z ciałem rotmistrza Witolda Pileckiego, do końca nie wiemy. Przypuszczamy, że został on pochowany na Łączce. Cały czas tam, jak Państwo wiecie, profesor Szwagrzyk szuka ofiar zbrodni stalinowskich. Nie, do nie wszystkich ciał zamordowanych można dotrzeć, bowiem na tym cmentarzu na Łączce, nad grobami, nad mogiłami, gdzie leżą, czyli w zasadzie można nazwać dołami śmierci, gdzie leżą pochowani nasi bohaterowie narodowi, znajdują się groby komunistów, utrwalaczy władzy komunistycznej. I żeby dotrzeć do tych ciał, trzeba po prostu najpierw dokonać ekshumacji, usunąć ciała ludzi, którzy zostali tam właśnie pochowani w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Mamy nadzieję, że do ciała tego wybitnego Polaka kiedyś wreszcie dotrzemy. Taką nadzieję miała jego córka. Niestety zmarła w zeszłym roku. Nie doczekała się tego momentu, że jej ojciec zostanie odkopany i z szacunkiem wreszcie pochowany. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie proszę o to, ażeby namawiać jak najwięcej ludzi do tego, żeby przychodzili, oglądali tę wystawę tego niezwykłego człowieka. Godny jest tego, aby o nim pamiętać, aby tę wiedzę o nim rozpropagować wśród w zasadzie przede wszystkim młodego pokolenia. Człowieka, który no, uznany przez historyków, nawet nie polskich, zagranicznych, za jednego z najodważniejszych ludzi drugiej wojny światowej. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo.